W nocy z dziewiątego na dziesiątego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku spokojne miasteczko na północy Włoch zniknęło z powierzchni ziemi w zaledwie cztery minuty. Ponad dwa tysiące ludzi straciło życie. Co jednak najbardziej zdumiewające, zapora, która spowodowała tę tragedię, pozostała nienaruszona. Nie pękła, nie runęła. Jak więc naprawdę wyglądały wydarzenia tamtej feralnej nocy? Odpowiedź kryje się w jednym, z pozoru drobnym szczególe, który wszyscy przeoczyli. W tym filmie przeniesiemy się wspólnie do Włoch sześćdziesiąt dwa lata wstecz, by odkryć prawdę o katastrofie zapory Vajont. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku Włochy przeżywały okres powojennego ożywienia gospodarczego. Kraj koncentrował się na rozwoju przemysłu. Ponieważ brakowało węgla potrzebnego do wytwarzania energii w elektrowniach cieplnych, przedsiębiorstwa energetyczne zaczęły poszukiwać alternatywnych źródeł. W całym kraju, zwłaszcza w regionach górskich, rozpoczęto budowę elektrowni wodnych. Ta energia stała się kluczowa dla dalszego rozwoju przemysłowego państwa. Jednym z prywatnych koncernów energetycznych była firma S E I T, główny dostawca i dystrybutor energii elektrycznej w północno-wschodnich Włoszech. Przedsiębiorstwo to zbudowało wiele zbiorników i elektrowni w Alpach. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku firma energetyczna zdecydowała o budowie nowej zapory w południowo-wschodniej części Dolomitów na obrzeżach Alp. Była to zapora Vajont. Dokumenty zatwierdzające inwestycje podpisano w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przez władze faszystowskie, jednak wybuch wojny wstrzymał projekt. Dopiero po zakończeniu drugiej wojny światowej budowa została wznowiona. Od chwili, gdy pojawił się pomysł, do rozpoczęcia prac minęło ponad trzydzieści lat. W tym czasie świat zdążył przeżyć wiele historycznych wydarzeń. Miejsce budowy wybrano w dolinie góry Monte Toc w północnych Włoszech, w zlewni rzeki Vajont, dopływu dolnego biegu rzeki Piave. Zapora miała powstać w wąskim przesmyku pomiędzy stromymi zboczami Monte Toc, aby zatrzymać przepływ rzeki i utworzyć w ten sposób naturalny zbiornik wodny. Rok później rozpoczęto prace budowlane. Początkowy projekt zakładał zaporę łukową o podwójnym wygięciu i wysokości dwustu dwóch metrów, o pojemności pięćdziesięciu ośmiu milionów metrów sześciennych wody. Jednak ze względu na specyficzną budowę geologiczną doliny, projekt został później zmodyfikowany. W skład konstrukcji zapory wchodził korpus główny, przelew, rurociągi odpływowe, tunele odprowadzające wodę oraz podziemna elektrownia. Dno doliny o szerokości dziesięciu metrów poszerzono do trzydziestu dwóch metrów.
Ponieważ ściany skalne po obu stronach były niemal pionowe i sięgały trzystu metrów wysokości, aby uniknąć odpadania głazów w trakcie budowy, powierzchnię skał dodatkowo wzmocniono. Po dwóch latach większa część konstrukcji była już gotowa. Betonowy korpus zapory wylewano segmentowo wzdłuż pionowych filarów. W konstrukcji znajdowały się trzy kanały wentylacyjne, a na szczycie szereg poprzecznych łączeń. Na koronie zapory umieszczono szesnaście otwartych wylotów wody. Po zachodniej stronie powstały trzy tunele odpływowe: górny, środkowy i dolny. Według zaktualizowanego projektu wysokość zapory zwiększono o prawie sześćdziesiąt metrów w stosunku do pierwotnych planów. Po zakończeniu budowy miała stać się najwyższą zaporą na świecie. Jej pojemność wzrosła z pięćdziesięciu ośmiu do stu sześćdziesięciu ośmiu milionów metrów sześciennych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku monumentalna konstrukcja była niemal ukończona. Po czterech latach prac zapora Vajont została oddana do użytku. Była to podwójnie zakrzywiona zapora łukowa o wysokości dwustu sześćdziesięciu dwóch metrów, której kształt, zakrzywiony zarówno w pionie, jak i w poziomie, pozwalał wytrzymać olbrzymie ciśnienie wody. Długość korony wynosiła sto dziewięćdziesiąt metrów, a maksymalny poziom lustra wody siedemset dwadzieścia dwa i pięć dziesiątych metra nad poziomem morza. Użyteczna pojemność zbiornika wynosiła sto sześćdziesiąt pięć milionów metrów sześciennych, co czyniło ją najwyższą zaporą łukową na świecie w tamtym czasie. Po ukończeniu budowy zapory główny inżynier Carlo Semenza wziął udział w uroczystości jej otwarcia. Był wówczas człowiekiem o ogromnym autorytecie, powszechnie uznawanym za jednego z najbardziej doświadczonych i utalentowanych projektantów zapór we Włoszech. Vajont miała być jego ostatnim dziełem przed przejściem na emeryturę. Niestety, zaledwie dwa tygodnie po inauguracji Carlo Semenza nagle zmarł na wylew krwi do mózgu, mając sześćdziesiąt osiem lat. Po ukończeniu budowy zapory Vajont wątpliwości dotyczące jej bezpieczeństwa nie ustawały. Podczas prac budowlanych wydarzył się bowiem incydent, który wzbudził niepokój. Nie dotyczył on jednak samej Vajont, lecz innej zapory, Pontesei, położonej około dwadzieścia kilometrów na północny zachód. Tam znajdował się podobny zbiornik wodny, już ukończony. Pewnego dnia zbocze z jednej z gór otaczających jezioro nagle się osunęło. Blisko trzy miliony metrów sześciennych błota, kamieni i ziemi spadło do wody. W ciągu niespełna trzech minut jezioro Pontesei zostało całkowicie wypełnione, a poziom wody gwałtownie wzrósł. Woda przelała się przez koronę zapory, spływając w dół doliny. W tym czasie jeden z robotników prowadził prace konserwacyjne na zaporze. Fala, która spadła z góry, porwała go i zniknął bez śladu. Jego ciała nigdy nie odnaleziono.
Zapora Pontesei była bardzo podobna do właśnie budowanej Vajont. Gdy doszło do tego osuwiska, Vajont wciąż znajdowała się w fazie prac końcowych. Wielu zaczęło zadawać pytania o bezpieczeństwo nowej konstrukcji, zwłaszcza mieszkańcy miasteczka położonego poniżej zapory. Na zachód od Vajont, około trzech kilometrów w dół doliny, leżało małe miasteczko Longarone. Między zaporą a miasteczkiem płynęły dwie rzeki, Piave i Mae. Obie biegły równolegle z północy na południe i w pobliżu Longarone łączyły się z rzeką Vajont pod kątem prostym. Sama zapora znajdowała się w wąskiej dolinie góry Monte Toc, góry znanej z niestabilnego podłoża i skłonności do drgań. Niektórzy ostrzegali, że budowa zapory w takim miejscu jest niebezpieczna. Mieszkańcy doliny obawiali się, że jeśli kiedykolwiek dojdzie do katastrofy, potężna fala wody uderzy prosto w ich domy. Pewnego dnia jeden z mieszkańców doliny Monte Toc, który wybrał się w góry, by rąbać drewno, zauważył na świeżo wytyczonej ścieżce pęknięcia i przesunięcia ziemi. Zgłosił to geologom. Po zbadaniu terenu ekspert przekazał raport zarządowi zapory. Wskazał w nim, że wschodnie zbocze Monte Toc jest niezwykle niestabilne i może dojść do dużego osuwiska. Jednak kierownictwo zapory uspokajało. Twierdzono, że przeprowadzono dokładne badania geologiczne, a skały po obu stronach doliny są twarde i nie wykazują oznak głębokich uszkodzeń. Ponadto asymetryczna, wklęsła konstrukcja zapory miała przeciwdziałać ewentualnym przemieszczaniom gruntu. Ich zdaniem góra była wystarczająco stabilna, a ryzyko osuwiska minimalne. Na wszelki wypadek, z obawy przed możliwą katastrofą, w Longarone zbudowano mur przeciwpowodziowy i kanały odprowadzające wodę. Lecz jak to często bywa, to czego najbardziej się obawiano, w końcu się wydarzyło. dziewiątego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, gdy nad ranem wzeszło słońce, całe Longarone przestało istnieć. Co wydarzyło się tamtej nocy? Cofnijmy się w czasie, by zrozumieć tę tragedię. Była środa. Włoski październik przynosił już chłodne jesienne powietrze. Małe miasteczko Longarone w północnych Włoszech leżało na wschodzie prowincji Belluno u stóp malowniczego Parku Narodowego Dolomitów. Przez ostatnie dwa tygodnie w regionie nieustannie padał deszcz. Dwie rzeki płynące niedaleko miasta wezbrały do niebezpiecznego poziomu. Tego dnia góra Monte Toc znów dawała o sobie znać. Ziemia w jej wnętrzu poruszała się nienaturalnie. Inżynierowie monitorujący teren wokół zapory Vajont obserwowali, jak kolejne drzewa przewracają się na stokach góry, a kamienie spadają do zbiornika. Zrozumieli, że zbliża się ogromne osuwisko i natychmiast poinformowali o tym zarząd. Jednak po raz kolejny ostrzeżenia zlekceważono.
Pewni siebie zarządcy nie dostrzegali zagrożenia. Wręcz przeciwnie, część pracowników zgromadziła się na koronie zapory, by na własne oczy zobaczyć osuwisko i falę, która miała po nim nastąpić. Poziom wody w zbiorniku wynosił wtedy siedemset i cztery dziesiąte metra nad poziomem morza, zaledwie nieco powyżej granicy uznawanej za bezpieczną, poniżej której zapora nie powinna się przelać. Tamtej nocy ulewa właśnie ustała. Całe miasteczko pogrążyło się w spokojnym śnie, owinięte ciszą gór i delikatnym szumem wiatru w dolinie. Lecz dziewiątego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku matka natura postanowiła dać o sobie znać. Delikatnym, lecz śmiertelnym dotknięciem. Około godziny dwudziestej drugiej piętnaście ziemia zadrżała. To było niewielkie trzęsienie ziemi, ledwie wyczuwalne, niemal niegroźne, ale wystarczyło, by poruszyć coś znacznie potężniejszego. Dziesięć minut później, o dwudziestej drugiej trzydzieści, góra Monte Toc po wschodniej stronie doliny zaczęła się gwałtownie trząść. W ciągu kilku sekund północne zbocze pękło. Drzewa waliły się jedno po drugim. Kamienie i ziemia z hukiem zsuwały się w kierunku doliny. O dwudziestej drugiej trzydzieści dziewięć, zaledwie pół godziny po pierwszym wstrząsie, całe południowe zbocze Monte Toc oderwało się od góry i runęło do jeziora. Na północnym stoku pojawiło się pęknięcie o długości dwóch kilometrów. Trudno sobie wyobrazić skalę tego zjawiska, patrząc tylko na liczby. Szacuje się, że osunęło się od dwustu sześćdziesięciu do trzystu pięćdziesięciu milionów metrów sześciennych skał, ziemi i roślinności. To największe osuwisko w historii Europy. Obszar, który się oderwał, miał ponad dwa i pół kilometra kwadratowego i setki metrów grubości. W ciągu zaledwie trzydziestu do czterdziestu pięciu sekund ta gigantyczna masa runęła do wody z prędkością około stu dziesięciu kilometrów na godzinę. Huk, który temu towarzyszył, był słyszany wiele kilometrów dalej. Przypominał ryk samej planety. Fala uderzeniowa wyrzuciła w powietrze wodę, kamienie i powietrze pod olbrzymim ciśnieniem, tworząc chaos we wszystkich kierunkach. Pierwszą ofiarą stała się wioska Caso, położona na północnym brzegu, około dwieście pięćdziesiąt metrów powyżej lustra wody. Najpierw uderzył w nią potężny, wilgotny podmuch powietrza, niosący za sobą kurz i błoto. Chwilę później dotarła główna fala, ściana wody, która zmiażdżyła dolną część wioski w jednej sekundzie. sto pięćdziesiąt osiem osób zginęło natychmiast, ale to był dopiero początek tragedii. Gigantyczna fala, pchana przez masę ziemi, ruszyła w kierunku zapory. Zderzyła się z jej ścianą i wzbiła się ponad nią, przelatując nad koroną konstrukcji. Szacuje się, że fala miała wysokość od dwustu trzydziestu do dwustu pięćdziesięciu metrów i przesunęła około pięćdziesięciu milionów metrów sześciennych wody, czyli pięćdziesiąt miliardów litrów. Dla porównania, jeśli stałbyś w dolinie, ta fala zakryłaby niemal całe niebo.
W ciągu mniej niż czterdziestu pięciu sekund poziom wody w zbiorniku wzrósł błyskawicznie, przekraczając koronę zapory o sto pięćdziesiąt metrów. Potężna masa wody przelała się przez wierzch konstrukcji, zabijając dwudziestu robotników, którzy tej nocy byli na miejscu. Ludzi, którzy jeszcze chwilę wcześniej z ciekawością patrzyli na osuwisko. Fala zniszczyła również mały hotel położony zaledwie dziewięćdziesiąt metrów powyżej zapory, zabijając kolejne czterdzieści osób. Miliony ton wody runęły w wąską dolinę Vajont, pędząc z prędkością około osiemdziesięciu kilometrów na godzinę i osiągając wysokość fali szacowaną na ponad siedemdziesiąt metrów, tyle co siedemdziesięciopiętrowy wieżowiec. W chwili, gdy góra się osunęła, system elektryczny Longarone uległ awarii. Całe miasteczko pogrążyło się w ciemności. Wśród jej mieszkańców była dwunastoletnia dziewczynka, Micaela Coletti. Spała spokojnie, gdy nagle obudził ją ogłuszający huk dochodzący z góry. Po latach wspominała. Usłyszałam coś, co wzięłam za grzmot. To było potężne, przerażające. Babcia weszła do mojego pokoju i powiedziała, że zamknie okiennicę, bo zbliża się burza. W tej samej chwili wszystkie światła zgasły. Potem rozległ się dźwięk, którego nie potrafię opisać. Najbardziej przypominał metalową roletę w sklepie, która z hukiem opada. Tylko że to było milion, miliard razy gorsze. Poczułam, jak łóżko zapada się pode mną, jakby otworzyła się przepaść. Coś potężnego ciągnęło mnie na zewnątrz. Nie mogłam się ruszać, nie wiedziałam, co się dzieje. Micaela chciała zrozumieć, co się dzieje. Instynktownie sięgnęła po przełącznik lampki nocnej, ale światło się nie zapaliło. Strach ścisnął jej gardło. Zeskoczyła z łóżka i po omacku ruszyła w stronę pokoju rodziców. Wokół panowała absolutna ciemność. W ciągu zaledwie czterech minut od rozpoczęcia osuwiska gigantyczna fala przebiła się przez rzeki Piave i Mae oraz przez ostatni mur przeciwpowodziowy miasteczka. Wyrwała się z wąwozu i z potworną siłą uderzyła w Longarone, zmiatając osiemdziesiąt procent miasta z powierzchni ziemi w kilka sekund. Objętość osuwiska była dwukrotnie większa niż ilość wody w zbiorniku. Ta masa skał, błota i wody uderzyła w dolinę z furią, której nikt nie mógł się przeciwstawić. Longarone, leżące zaledwie trzy kilometry dalej w dół rzeki, stało się celem żywiołu. Fala, pędząc wzdłuż doliny Piave, niszczyła wszystko, co napotkała. Najpierw uderzył front powietrza. Fala uderzeniowa o sile huraganu, która rozbijała okna, przewracała drzewa i burzyła domy. Po kilku sekundach nadeszła właściwa ściana wody, wirująca masa błota, kamieni i gruzu. Każdy, kto znalazł się w jej zasięgu, był bez szans. Domy znikały jak zapałki zdmuchiwane przez wiatr. Tory kolejowe zostały wyrwane z ziemi. Budynek stacji przestał istnieć. Cała okolica zmieniła się w jedno wielkie morze ruin.
W tym czasie dwunastoletnia Mikaela właśnie się przebudziła. Nie zdążyła nawet znaleźć rodziców, gdy jej dom został porwany przez szalejącą wodę. Miała niewyobrażalne szczęście. Spadające belki konstrukcji nie trafiły jej. W ciemnej, kipiącej wodzie próbowała walczyć o życie. Próbowała wypłynąć, ale nurt był zbyt silny. Nie miała żadnej kontroli, mogła tylko dać się nieść. W pewnym momencie, wśród ciemności i chaosu, natrafiła na unoszącą się deskę. Udało jej się chwycić kawałek drewna, wystarczająco duży, by utrzymać jej ramiona nad powierzchnią. Ale woda nadal szarpała z dziką siłą, a każdy oddech był walką. Wokół niej słychać było nie tylko huk wody, także krzyki, płacz ludzi i przerażone ryki zwierząt. Mikaela wołała matkę, błagała o pomoc. I wtedy w ciemności zobaczyła cień, postać mężczyzny. Nie był to nikt z jej rodziny. To był jeden z mieszkańców Longarone, również porwany przez nurt. Usłyszał jej wołanie i zdecydował się pomóc. Mikaela była już skrajnie wyczerpana. Zaczynała tonąć, gdy mężczyzna zdołał ją pochwycić, unieść nad wodę i popłynąć z nią w kierunku większej deski, dryfującej niedaleko. Z całych sił wepchnął dziewczynkę na tę prowizoryczną tratwę, fragment drzwi wyrwany z jakiegoś domu. W tej samej chwili uderzyła kolejna fala. Mężczyzna nie zdążył się wspiąć. Zniknął w kipieli. W Longarone mieszkało wtedy około pięciu tysięcy ludzi. Katastrofa przyszła w środku nocy bez ostrzeżenia. Większość mieszkańców spała. Gdy woda opadła, z miasta zostało niewiele. Z trzystu siedemdziesięciu dwóch budynków ocalały tylko dwadzieścia dwa. Reszta zamieniła się w stosy cegieł, drewna i błota. Nie tylko Longarone zostało zniszczone. Wioski i miasteczka położone niżej w dolinie również ucierpiały, choć w mniejszym stopniu. W sumie zginęło ponad dwa tysiące osób. trzysta pięćdziesiąt rodzin straciło wszystkich bliskich. Longarone poniosło największe straty. Ponad tysiąc sześćset zabitych, czyli jedna trzecia mieszkańców. Kilka godzin po tragedii, o piątej trzydzieści rano, na miejsce dotarły pierwsze oddziały ratunkowe. Żołnierze wyszkoleni do działań w ekstremalnych warunkach. W następnych godzinach przybyło osiemset pięćdziesięciu ratowników z czterdziestu sześciu regionów Włoch. Wśród nich było ośmiu nurków, którzy z narażeniem życia zeszli na dno zbiornika Vajont, by odnaleźć beczki z toksycznymi chemikaliami przechowywanymi w pobliskiej elektrowni. Udało im się odnaleźć sześćdziesiąt jeden pojemników, zapobiegając w ten sposób kolejnej katastrofie. W Longarone ratownicy rozpoczęli żmudną pracę. Przekopywali się przez błoto, ziemię i gruzy w nadziei, że odnajdą żywych. Po wielu godzinach poszukiwań udało się ocalić siedemdziesiąt trzy osoby. W błotnistych zwałach i gruzach znaleziono ponad tysiąc ciał ofiar. Reszty nigdy nie odnaleziono.
Kiedy Monte Toc się osunęła, wewnątrz zapory Vajont pracowali inżynierowie i technicy. Katastrofa przyszła zbyt nagle. Woda wzbierała błyskawicznie, zanim zdążyli zareagować, fala ich pochłonęła. Dwudziestu inżynierów z centrum kontrolnego po zachodniej stronie i czterdziestu pracowników z biur po stronie wschodniej zginęło na miejscu. Według późniejszego śledztwa, zanim fala przelała się przez zaporę, pierwsze uderzenie wywołane osunięciem ziemi cofnęło się w górę doliny, uderzając we wsie położone nad zbiornikiem. Zniszczyło tamtejsze zabudowania i zabiło sto pięćdziesiąt osiem osób. Dopiero potem woda przelała się przez koronę zapory, runęła w dół doliny i zmiotła Longarone. Miasto zamieniło się w ogromny cmentarz. Fala nie zatrzymała się tam. Pędziła dalej na południe, niszcząc kolejne miejscowości w dolinie Piave. Siedem miesięcy po tragedii włoski parlament powołał specjalną komisję śledczą. Jej zadaniem było ustalenie przyczyn katastrofy. W całym kraju wybuchła gorąca debata. Opinia publiczna domagała się odpowiedzi i winnych. Wielu twierdziło, że odpowiedzialność spoczywa na zarządzie zapory i władzach państwowych. Budowa zbiornika i zapory, ich zdaniem, zmieniła strukturę góry Monte Toc. Woda i ciśnienie w podłożu mogły wywołać mikrowstrząsy, które ostatecznie doprowadziły do katastrofalnego osuwiska. Zarząd, mimo ostrzeżeń, utrzymywał wysoki poziom wody w zbiorniku, ignorując oznaki zagrożenia. O wielu z nich wiedziały lokalne urzędy, lecz przymknęły oczy. Byli jednak i tacy, którzy bronili zarządu. Twierdzili, że zapora sama w sobie była solidna, przetrwała napór fali, nie pękła i nie runęła. Z dna ubył zaledwie metr kamieni, ale konstrukcja pozostała nienaruszona. Ich zdaniem była to katastrofa naturalna, a nie wynik ludzkiego błędu. Aby zrozumieć, gdzie naprawdę leży odpowiedzialność, trzeba cofnąć się o trzy lata, do momentu, gdy góra Monte Toc już dawała pierwsze ostrzeżenia. W północnej części masywu odnotowano wówczas drobne wstrząsy sejsmiczne. Sprawa trafiła do prasy, a eksperci wskazywali jasno: Monte Toc jest niestabilna i grozi osunięciem. Informacje te wywołały panikę wśród mieszkańców doliny. Niektórzy składali oficjalne skargi, prosząc o reakcję władz. Bezskutecznie. W rzeczywistości Monte Toc już wcześniej dawała znaki ostrzegawcze. Jesienią, trzy lata przed katastrofą, doszło do mniejszego osuwiska. Wówczas około osiemset tysięcy metrów sześciennych ziemi i skał spadło do zbiornika w dolinie. Choć nie wyrządziło ono poważnych szkód, stanowiło wyraźne ostrzeżenie. Zarząd zapory wiedział, że góra może być niestabilna. Dlatego opracowano plan awaryjny. Budowę nowego kanału odpływowego w dolinie Monte Toc, który miał w razie potrzeby umożliwić szybkie obniżenie poziomu wody w zbiorniku. Miało to zapobiec katastrofie w przypadku kolejnego osuwiska.
Dyrektor Biura Technicznego Zapory, inżynier Pancini, mieszkał wraz z rodziną w Longarone. Był jednym z głównych nadzorców budowy. Znał każdy szczegół konstrukcji i wszystkie drgania góry Monte Toc. Dostrzegał zagrożenie i sporządził raport, w którym proponował środki ostrożności, ostrzegając przełożonych przed możliwymi skutkami osuwiska. Po tamtym pierwszym incydencie kierownictwo zapory rozpoczęło badania. Na ich zlecenie powstał model hydrauliczny w skali jeden do dwustu, który miał symulować wpływ osuwiska na zbiornik wody i zaporę. Projekt finansował zarząd Vajont, a prowadzili go profesor Getti i Augusto Marzollo z Uniwersytetu w Padwie, wybitni specjaliści w dziedzinie hydrotechniki. Na modelu przeprowadzono eksperymenty, odtwarzając różne scenariusze osuwisk, aby ocenić bezpieczeństwo konstrukcji i możliwe skutki w razie katastrofy. Eksperyment został podzielony na dwie grupy badawcze, z których każda korzystała z różnych materiałów do symulacji osuwiska. Ostateczne wyniki były jednoznaczne. Jeśli góra się osunie, sama zapora pozostanie nienaruszona. To, czy fala dotrze do doliny i spowoduje zniszczenia, zależy wyłącznie od poziomu wody i prędkości osuwiska. Wystarczyło utrzymywać poziom wody poniżej określonej granicy, a skutki dla obszarów poniżej zapory byłyby znikome. Półtora roku po zakończeniu budowy poziom wody w zbiorniku znajdował się zaledwie czterdzieści siedem metrów poniżej maksymalnego poziomu dopuszczalnego obciążenia. W dolinie Monte Toc odnotowano w tym czasie pięć wstrząsów sejsmicznych o sile piątego stopnia w skali Richtera. Mimo to zarząd zapory zlekceważył ostrzeżenia. Na rok przed katastrofą jeden z inżynierów przesłał do kierownictwa raport o zagrożeniu, jakie stanowi osuwisko na Monte Toc dla bezpieczeństwa zbiornika. Wyniki testów modelowych wskazywały jasno. Jeśli poziom wody przekroczy maksymalny próg o więcej niż dwadzieścia metrów, woda przeleje się przez koronę zapory, powodując katastrofę. Inżynier zaproponował, by podnieść zaporę o dodatkowe sześćdziesiąt jeden metrów. Wniosek został odrzucony. Siedem miesięcy przed tragedią geologiczna struktura otaczająca zaporę Vajont znów stała się niestabilna. Pęknięcia w ziemi poszerzały się każdego dnia o około trzydzieści centymetrów. Nadeszło lato, obfite w deszcze, które utrzymywały poziom wody niebezpiecznie wysoko. Ziemia wokół góry drżała coraz częściej. dwadzieścia cztery dni przed katastrofą północne zbocze Monte Toc zaczęło się osuwać. Droga wzdłuż zbiornika została poważnie uszkodzona i zamknięta. Nowy główny inżynier Biadene zaapelował do zarządu o całkowite opróżnienie zbiornika. Odpowiedź była negatywna. Pozwolono jedynie nieznacznie obniżyć poziom wody. Na tydzień przed tragedią jedno ze zboczy Monte Toc znów się zapadło. Kilka dni później ewakuowano okolicznych mieszkańców. Przeniesiono ich na wyżej położone tereny. W dniu katastrofy Aktywność sejsmiczna Monte Toc była wyjątkowo silna. Inżynierowie monitorujący teren wokół zapory Vajont widzieli, jak drzewa spadają z gór w całych kępach, a kamienie toczą się wprost do zbiornika. Zrozumieli, że grozi im ogromne osuwisko i natychmiast zgłosili alarm. Ale zarząd po raz kolejny zlekceważył ostrzeżenia. Po tragedii zarząd zapory oraz część przedstawicieli rządu zrzucili winę na naturę, określając katastrofę jako nieuniknioną. Włoska gazeta La Unita potępiła ich postawę, nazywając ją bezduszną i nieodpowiedzialną. Ówczesny premier Włoch Giovanni Leone obiecał przeprowadzenie szczegółowego śledztwa i zapewnił, że ofiary otrzymają sprawiedliwość. Jednak kilka miesięcy po zakończeniu kadencji Leone objął funkcję głównego adwokata obrony zarządu zapory Vajont. Po jego interwencji odszkodowania dla ofiar zostały drastycznie obniżone. Co najmniej sześciuset poszkodowanych nie otrzymało żadnej rekompensaty. Cztery lata po tragedii opublikowano nowy raport przygotowany przez niezależnych ekspertów hydrotechniki z całego kraju. Wnioski były jednoznaczne i całkowicie sprzeczne z wcześniejszymi ustaleniami Parlamentarnej Komisji Śledczej. To zarząd zapory ponosił pełną, niepodważalną odpowiedzialność. Katastrofie można było zapobiec. Dwa lata później w sądzie L'Aquili rozpoczął się proces. Na ławie oskarżonych zasiadło jedenastu ludzi. Zarzuty obejmowały między innymi umyślne spowodowanie śmierci. Po roku rozpraw zapadł wyrok. Skazano trzech, głównego inżyniera Biadene oraz dwóch współpracowników. Każdy otrzymał wyrok sześciu lat więzienia. Po apelacjach Sąd Najwyższy ostatecznie obniżył kary. Biadene pięć lat, inżynier Sensidoni trzy lata i osiem miesięcy. Reszta oskarżonych została uniewinniona lub objęta amnestią. Wśród jedenastu oskarżonych trzech nie doczekało wyroku. Zmarli przed jego ogłoszeniem. Wśród nich był Mario Pancini, dyrektor techniczny zapory Vajont. W czasie procesu, dręczony poczuciem winy i bezsilności, nie wytrzymał presji. Odebrał sobie życie w swoim domu w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Pancini już przed katastrofą ostrzegał przed zagrożeniem i domagał się działań, ale jego głosu nikt nie wysłuchał. W tamtą tragiczną noc stracił rodzinę, przyjaciół i współpracowników. Na skalnej ścieżce prowadzącej na koronę zapory do dziś widnieje marmurowa tablica z jego imieniem. To cichy hołd dla człowieka, który próbował ostrzec świat, lecz nikt go nie posłuchał. W katastrofie w Longarone zginęło czterysta osiemdziesiąt siedem dzieci. Przeżyło tylko trzydzieścioro. Jedną z nich była dwunastoletnia Mikaela. Tamtej nocy straciła wszystkich swoich bliskich. Rodziców, rodzeństwo, sąsiadów. Ocalała cudem. Do dziś, gdy wspomina tamtą noc, jej głos łamie się ze wzruszenia. Ale z czasem nauczyła się żyć dalej. Powoli wychodziła z mroku, odzyskując siły, wiarę i pragnienie życia.
Po katastrofie Longarone i okoliczne miejscowości zaczęły się odradzać. Rząd Włoch rozpoczął szeroko zakrojony program odbudowy, który dał impuls gospodarczemu rozwojowi całego północno-wschodniego regionu kraju. Ocalali otrzymali pomoc finansową, dziesięcioletnie zwolnienie z podatków oraz możliwość uzyskania kredytów na rozpoczęcie nowego życia. Dziś od tamtych wydarzeń minęło sześćdziesiąt lat. Zapora Vajont wciąż stoi w dolinie Monte Toc, milczący kolos z betonu, którego już nigdy nie wykorzystano. Po tragedii zaprzestano wytwarzania energii, a zbiornik, dawniej pełen wody, od dawna jest wypełniony rumowiskiem i kamieniami. Lecz zapora, choć opuszczona, trwa jak pomnik ostrzeżenia. Mówi nam, że prawdziwe katastrofy nie zawsze rodzą się z wad konstrukcji, często zrodzone są z ludzkiej pychy. Ostrzeżenia były widoczne. Pęknięcia na zboczu, drgania ziemi, głosy ekspertów. Wszystko to zostało zignorowane. Ekonomiczne interesy i ślepa wiara w nieomylność człowieka wzięły górę nad zdrowym rozsądkiem. I dlatego dziś zadajemy sobie pytanie, ile podobnych ostrzeżeń ignorujemy współcześnie? Jeśli ta historia skłoniła cię do refleksji, zostaw polubienie i zasubskrybuj kanał, by wspierać tworzenie kolejnych filmów o wydarzeniach, które niosą ze sobą znaczenie. A w komentarzach napisz, co ty myślisz. Kto ponosi największą odpowiedzialność za tragedię Vajont? Zarząd zapory, rząd czy cały system, który na to pozwolił? Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał. Do zobaczenia w następnym filmie.